To znowu my.
Elo. E, dzisiaj mamy na test nowość, która wyszła w tym roku, petardki barwy niebieskiej H jeden Smart od Gaoo. E, cena dwadzieścia złotych, popisałem sobie ceny, żeby właśnie nie zapomnieć. Ile mamy jednostek w opakowaniu? Aż trzydzieści, więc dość sporo, ale cena też jest taka no dość sporawa, bo w tej cenie już na pewno na spokojnie byśmy kupili takie J C zero pięć albo C cztery Small, nie? A tutaj mamy takie mikropetardy. E, przypominają mi one takie krasze od Pyromaxa pakowane po sześć sztuk, nie? Dlaczego się tam patrzę, a nie tutaj? No bo akurat lepiej mi się mówi, jak patrzę się na wprost niż w kamerę.
Tak.
<laughs> Bo ktoś tam już, no, zauważył tą różnicę. E, oczywiście tu jest plastik, więc wszystko wyrzucamy do kosza, bo to się nie rozłoży. I co mamy z tyłu opakowania? E, certyfikat F dwa I T dwadzieścia pięć siedemdziesiąt dwa, kod produktu, dwa tysiące dwadzieścia pięć partia, dwadzieścia siedem gram na trzydzieści sztuk, czyli niecały gram na sztukę. Jak to wygląda? Pokażemy to z bliska. Instrukcja obsługi jest w języku polskim.
Smarfowe petardy.
No. H jeden Smart. Tak to by wyglądało. Taka nowość. Zobaczymy, czy nas zaskoczy jakoś. A, jeszcze nie pokazałem, jak ono wygląda z bliska. Jakość wykonania. No naprawdę, jak takie krasze. Współczesne oczywiście. Bo kiedyś krasze inaczej wyglądały, inaczej strzelały. jeden dwa grama miały, obecnie tak wyglądają crash. <laughs> Tylko że inna tam opakowanie jest. No i co, zobaczymy, nie? Szybki, krótki test. <laughs> Zobaczymy. Hu. Coś taka, taka, nie wiem. Lipa?
Więcej, więcej kraklingu niż huku.
Hmm. Lącik taki niepewny, ale się pali nawet. O, teraz strzeliło.
No, ta, ta, ta strzeliła.
Sobie jeszcze weźmiemy, nie wiem, z cztery sztuki. Zobaczymy, ile będzie wybuchać, a ile takich niewypałów będzie, jak teraz mieliśmy. O, trochę nam wieje. Ale w sumie dobrze, bo jest dużo wilgotności. Padało przed chwilą. Nagrywamy koło dziesiątej, o ósmej padało. Ła. No, ten lącik taki nie za ciekawy. Odpalając zwykłą zapalniczką można sobie nieźle paluchy poparzyć. <laughs> Hmm, tu już palnik dostał, ale...
Oj, co to było?
Co to było? Czemu ona tam poleciała? Ej, kolego! Ja ją stawiam.
Latające.
Ile, jakie to jest błoto?
No.
To takie, no nie wiem, no.
Co to było?
Test na trawie raczej nie.
No raczej nie.
Test na garnku też raczej nie, bo to jest taki korsarz na sterydach, jak to mówię. Eee, <laughs> możemy tu jeszcze wrzucić.
Do wody jedną.
Mhm. O!
O, pali się w wodzie.
Bałem się, że ona pójdzie w moją stronę. Robimy z tego słoneczko? <laughs> Jakieś takie mikro? Nie wiem, z sześciu sztuk? Nie wiem, te ląty się tak przypalają i właśnie brudzą dyszę mega. Ale no. Raz zawieje, to jest fajnie, ale teraz znowu nie ma wiatru, więc taki okres mieszany, mieszany niczym kebab. No, ale tu coś musiało nieźle przejechać. Jakieś terenowe auto albo nie wiem, ciągnik.
Sześć.
No, może być. No, takie do zabawy, nie? Taka rozgrzewka przed Sylwestrem, żeby sobie odpalić, tylko może ja zrobię coś takiego, o. Tu będzie się ląd stykał, odpalimy, a nie, bo się też zajmie, to poczekaj ta. O. Coś takiego. Później to odpali, to mi będzie gitara. Dobra, uciekaj. <laughs> Będzie tak? Będzie tak, dobra. <laughs> Ale wow, ułamkami wali. O, i tu jest gips od niej. Ło, to niebezpieczne, żeby je rzucać. Myślałem, że to będzie się rozrywało w jakimś większym stopniu, a to, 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 to nie wiem, no.
No mały gipsik, więc krzywdy, krzywdę możecie zrobić. Oczywiście, jakbyście dostali gdzieś w oko, czy nie wiem, buzię w twarz.
No pewnie. No.
Trzeba uważać, moi drodzy, przy odpalaniu pirotechniki. Zawsze to powtarzaliśmy z Maciejem i powtarzamy. Także ostrożnej zabawy przede
Tak. Szczęśliwego nowego roku. <laughs>
Tak.
Trzymtaj się w cieple, elo.